Z czwartego listu świętej Klary z Asyżu do świętej Agnieszki z Pragi. Dlatego samo zwierciadło zawieszone na drzewie krzyża zachęcało przechodzących do tych rozważań, mówiąc: O wy wszyscy, którzy przechodzicie drogą, przyjrzyjcie się i zobaczcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza. Tutaj Klara czyni aluzję do Księgi Lamentacji. Bardzo mocny tekst, który może też nas jakoś pobudzić do większej uwagi i wrażliwości na cierpienie innych. Zacytuję Księga Lamentacji z pierwszego rozdziału. O wszyscy przechodzący obok drogą, czy was to nie obchodzi? Zatrzymajcie się i popatrzcie, czy jest gdzieś taka boleść, jak boleść, która mnie przeszywa? Może warto trochę rozejrzeć się i zobaczyć cierpienie innych osób wokół mnie, niż ciągle kręcić się wokół siebie. Jest wokół nas mnóstwo ludzi naprawdę bardzo cierpiących. I to pytanie właśnie z tego fragmentu biblijnego, czy was to nie obchodzi? Czy mnie obchodzi cierpienie innych? Z tym pytaniem zostajemy dzisiaj na modlitwie.